Kalejdoskop Techniki, numer pierwszy z roku 1971. Przeczytam opowiadanie pod tytułem Czarodziejska rurka. Było to w Edynburgu w roku 1817. Edynburg jest w Wielkiej Brytanii, chyba w Szkocji. Dawid Brewster, uczony fizyk i członek Królewskiego Towarzystwa Naukowego, siedział w zaciemnionym pokoju swego domu zajęty pracą naukową. Na biurku paliła się tylko mała świeczka, osłonięta ze wszystkich stron. Brewster interesował się optyką. Wiecie, co to jest optyka, czy nie? Nauka, która zajmuje się światłem. Na przykład też tym, jak działają lustra, szkła powiększające, soczewki. Miał już za sobą poważne osiągnięcia w dziedzinie polaryzacji światła. Wiadomo, że światło ma charakter falowy, są to fale poprzeczne. Każdy promień światła składa się z takich fal leżących we wszystkich możliwych płaszczyznach wzdłuż danego promienia. Można jednak za pomocą odpowiedniego przyrządu zwanego polaryzatorem sprawić, aby fala świetlna leżała w jednej tylko płaszczyźnie. I to się nazywa polaryzacją światła. Brewster miał poważne osiągnięcia w badaniu zjawiska polaryzacji. Jedno z odkrytych przez niego praw nazwano nawet prawem Brewstera. To ja się chyba uczyłem o tym prawie w szkole. Teraz jednak zajmowały go inne zjawiska optyczne. Badał odbicie promienia świecy od dwóch zwierciadeł płaskich, ustawionych w stosunku do siebie pod pewnym kątem. Promyk światła przepuszczony przez wąską szczelinę padał na zwierciadło, odbijał się od niego, padał na drugie zwierciadło. W pewnej chwili Brewster chciał zajrzeć do swoich notatek. Podniósł się od stołu, aby rozsunąć zasłony przy oknach. Spojrzał przy tym przez szyby i zobaczył, że na ganku siedzi ze smutną miną jego 10-letni syn. Czyli, córeczko, w twoim wieku ten syn był.
Prawie.
Prawie. Uchylił okna. Co się stało, Robin? Dlaczego nie bawisz się w ogrodzie z Harrym? Harry się pokłócił ze mną i poszedł do domu. To czemu nie bawisz się sam? Masz tyle zabawek. Wciąż tylko te same zabawki i zabawki, mruknął Robin. Pan Brewster podumał chwilę, ale nie znalazł rady na zniechęcenie syna. Przymknął okno, przejrzał swoje notatki i znów zaciemnił pokój. A gdyby te dwa zwierciadła zestawić dłuższymi krawędziami, tak żeby ich lustrzana powierzchnia znalazła się w środku? Brewster połączył lusterka, które utworzyły jakby dwa boki graniastosłupa o podstawie trójkątnej. Czyli tak, żeby był jedno lusterko i drugie lusterko. O tak zestawione ze sobą.
Teraz próbował rzucić promień światła do wnętrza. Nie, nie tak, żeby lusterka dobrze się trzymały, wsuńmy je do tekturowej rury. Zachowajmy między nimi kąt 60 stopni, a rurę tekturową zaczernijmy wewnątrz. A teraz wypróbujmy nasz przyrząd. Trzeba by u brzegu rury umieścić coś, co odbijałoby się w lusterkach w jednakowej odległości od obu. Zgasił światło, rozsunął zasłony, sięgnął po pierwszy lepszy przedmiot, niebieski ołówek. Wsunął koniec ołówka do rury zwierciadlanej. Zajrzał i zobaczył to, czego należało się spodziewać. Na jednej płaszczyźnie zwierciadlanej zobaczył kilka obrazów ołówka. Był więc bezpośredni obraz ołówka, odbicie obrazu ołówka z drugiego zwierciadła, ponowne odbicie obrazu z pierwszego zwierciadła w drugim i powtórzenie tego odbicia w pierwszym. Ale wszystkie te obrazy niebieskiego ołówka daje tylko jedna ścianka zwierciadlana. Gdy podniósł tekturową rurę do oczu, zaroiło mu się od ołówków, bo zobaczył na jego obu ściankach po wiele jego obrazów. Wszystkie one jakby wychodziły z jednego punktu, który leżałby w centrum wieczka przysłaniającego rurę, gdyby takie wieczko istniało. Brewster szybko wykonał wieczko z przezroczystego pergaminu i po namyśle zrobił na nim kilka purpurowych plam. Zajrzał do rury pod światło i zobaczył cały wieniec purpurowych plam symetrycznie rozłożonych wokół centrum. Bardzo ładny deseń, mruknął do siebie. Można by go zastosować w zdobnictwie. To jest deseń na jakąś kolistą powierzchnię. Szkoda, że tylko dwukolorowy, czerwony na białym tle. I w tej chwili przyszło mu coś do głowy. Zaczął zbierać w całym pokoju różne kolorowe drobiazgi. Trochę okruchów ze stłuczonych butelek, zielonych, szafirowych i brązowych, jakieś odłamki ze stłuczonej płytki czerwonego szkła. Wieczko wykonał starannie, a właściwie było to podwójne denko. Jedno ze szkła przezroczystego, drugie z matowego. Między oba denka nasypał trochę nazbieranych różnokolorowych okruchów. Z drugiej strony walca, czyli tak tutaj dał różne, widzicie, takie okruchy i koraliki, a z drugiej strony dał przysłonę z otworkiem, o tutaj. Podniósł rurę do oczu i aż się zaśmiał z uciechy. Możecie popatrzeć. Różnokolorowe okruchy zsypały się na siebie byle jak, ale ten dowolny bezład, powtórzony powielokroć, uporządkowany w odniesieniu do centrum wieczka, stał się idealną symetrią. Jak pięknie powtarzały się w tych samych odstępach plamy czerwone, zielone, szafirowe. Brewster poruszył rurą i drobne okruszyny przesypały się w wieczku. Ten inny porządek, powtórzony wielokrotnie, znów stworzył idealnie symetryczny w rozłożeniu kolorów obraz. Za każdym poruszeniem rury powstawał coraz to inny obraz rozłożonych regularnie plam Plam barwnych. Wieczorem przy kolacji pan Brewster spytał syna. No i co robiłeś przez całe przedpołudnie? Robin spuścił i jednocześnie odwrócił głowę. Nudził się, rzekła oskarżająco pani Brewster, i wciąż przeszkadzał niani i mnie w smażeniu konfitur. To oskarżenie jakoś nie oburzyło ojca. No, synu, co ci kupić? Spytał z czułością. Na jaką zabawkę masz ochotę? Nie kupuj mu żadnej, przerwała surowo pani Brewster. Każda mu się sprzykrzy po 2 dniach. Ale uczony uśmiechnął się, jakby sobie nagle coś przypomniał. A wiesz co? Mam dla ciebie zabawkę, która ciągle się zmienia. Chłopiec popatrzył niedowierzająco. A czy są takie zabawki? No, ja bym to raczej nazwał urządzeniem naukowym, opartym na zasadzie odbijania się przedmiotów w kilku zwierciadłach płaskich. Ta naukowa definicja zaimponowała Robinowi. A czy można to urządzenie naukowe zobaczyć? Ten aparat naukowy można. Uczony wstał i przyniósł ze swego gabinetu rurę tekturową długości około 20 centymetrów. Z jednej strony miała ona przysłonę z otworkiem, z drugiej zamknięta była przykrywką szklaną. Skromny wygląd rozczarował nieco Robina. To jest ten aparat? Tak, to jest ten instrument naukowy. Instrument? Albo przyrząd, jak wolisz. Więc co to wreszcie jest? Wykrzyknął chłopak, pewien, że ojciec żartuje sobie z niego. Mówisz, że to jest urządzenie, aparat, instrument, przyrząd, a co on przyrządza, ten przyrząd? Ano zobacz, zajrzyj do środka. Chłopiec spojrzał w otworek i na jego twarzy ukazało się zainteresowanie. To takie jak mozaika, ładne. A teraz porusz tą aparaturą. Robin wydał okrzyk zachwytu. Teraz inna mozaika się zrobiła. Teraz znów inna i znów inna. Jakie to piękne. Czy dużo takich wzorów siedzi w tej rurze? Myślę, że żaden chyba nie powtórzy się nigdy dwa razy. A jak się nazywa ta aparatura? To narzędzie do wytwarzania kolorowych mozaik będzie się nazywać kalejdoskop, co po grecku znaczy oglądanie pięknego obrazu. Bo chyba kali czy coś takiego to po grecku piękny, a skop to oglądanie. Więc kalejdoskop to urządzenie, które służy do oglądania piękna. Należałoby jeszcze dodać, że kalejdoskop przedstawia obrazy nie tylko piękne, ale również ciągle zmieniające się. W kalejdoskopie zawsze jest coś nowego i ciekawego. Napisała Hanna Laskowska. I domyślam się, że ci, co wymyślili, że gazeta się będzie nazywała Kalejdoskop Techniki, też mieli nadzieję, że w ich gazecie będą rzeczy piękne i ciągle nowe. Koniec.